Jak działa aplikacja? Otwieramy plik w Excelu. Jeżeli na początku wyświetli się monitor uruchomienie makr, musimy je uruchomić, gdyż jest tutaj procedura VBA, która steruje całym oprogramowaniem. Następnie w tej komórce wpisujemy tekst, który chcemy mieć zakodowany. Na przykład, choć oczywiście nie musi być to wcale adres strony internetowej, dowolny tekst, ale rzeczywiście tekst. W tym miejscu możemy wpisać ewentualnie, pod jaką nazwą plik ma być zapisany na dysku, dlatego że aplikacja generuje na zewnątrz, nie w samym Excelu, tylko na zewnątrz. Możemy wpisać tu na przykład obraz. I teraz wystarczy tylko nacisnąć przycisk Generuj kod QR. Po chwili w tym miejscu pojawi się nam adres pliku, pod jakim został on zapisany, pełna nazwa tego pliku. Zasada jest taka, że w tym samym miejscu, gdzie jest sam generator QRCode, tworzony jest podfolder, w którym są zapisywane obrazy. Widzimy, że mimo że wpisałam tutaj nazwa pliku ma być obraz, to tutaj w nazwie mi się pojawiło obraz z jedynką w nawiasie. Oznacza to, że w tym podfolderze był już jakiś plik graficzny z rozszerzeniem JPG o nazwie obraz. W związku z tym teraz został ustawiony z jedynką. Jeżeli jeszcze raz nacisnę generuj kod QR, kolejny pojawia się z cyfrą 2. Chodzi o to, żeby wcześniejsze pliki nie były nadpisywane. Chcąc wygenerować kolejny kod, czyścimy po prostu tu. Tu też można, chociaż nie trzeba, ten tekst i tak będzie nadpisany, on jest wstawiany automatycznie przez procedurę VBA. I powiedzmy, że wpiszę tu teraz adres mojego blogu na temat Excela.
I nie wpiszę tu tytułu. Automatycznie procedura, jeżeli nie będzie tytułu, wstawi nazwę pliku związaną z chwilą obecną, czyli rok, miesiąc, dzień, godzina i minuta. No i tu widzimy, że się w ten sposób właśnie utworzyło. Jest godzina 17, czytając od końca 17:46, 6 grudnia 2024 roku. A na dysku wygląda to tak. Tu mamy w jakimś folderze generator. Utworzył się automatycznie podfolder foto, w którym widzimy pliki. Zmienię widok, o, z kodami QR wygenerowanymi przez aplikację. Wygenerowane w ten sposób kody QR możemy odczytać bez problemu dowolnym skanerem podłączonym do komputera, czy też w aplikacji zainstalowanej na smartfonie.